I was just a lieutenant back then, doing some wet work. Chernobyl, Christmas for the bad guys. Even a decade later, a lot of them still used it to get their hands on nuclear material. A lot of them, including one, Imran Zakhaev. Of course, we couldn't just let that happen. Cash for spent fuel rods. <laughs> That's one hell of a recipe for destruction. It was the first time our government had authorized an assassination order since the Second World War. I was under the command of Captain Macmillan.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Wilczus pięć. A to kolejny odcinek z Call of Duty cztery Modern Warfare na poziomie weteran.
Too much radiation. We'll have to go around.
Aktualnie jesteśmy we wspomnieniach
Follow me and keep low.
kapitana Price'a,
Careful. There's pockets of radiation all over this area. If you absorb too much, you're a dead man.
który miał tutaj za zadanie zabić wraz z kapitanem Macmillanem Imrana Zakhaewa,
Stand by. Contact. Enemy patrol dead ahead. Stay low and move slowly.
którego już na początku pewnie skojarzyliście,
Will be impossible to spot in our ghillie suits.
gdyż to jest ten, który nie ma ręki.
Take one out when the other's not looking.
O tym, dlatego, dlaczego nie ma ręki, dowiemy się już w kolejnym odcinku. Tak to będzie, ponieważ jest to oddzielna misja. W tej misji mamy się dostać tylko na wyznaczoną pozycję i poczekać na, na czas, kiedy będą się oni wspólnie spotykać z resztą.
Take one out when the other's not looking. He's down. Good night. Move.
Przypominam także, że to nie jest nagrywane jak przejść w pełni całą misję, bo jak już widzieliście pewnie poprzednie odcinki, zginąłem w nich wiele.
Keep up. There's more cover if we go around. Four tangos inside. Don't even think about it.
Gdybym to pewnie nagrywał bez komentarza w pełnym skupieniu,
Wait there. Tango by the car.
to na pewno by tych śmierci było mniej albo wcale.
Take him out quietly, or just let him pass. Your call. Okay.
Кто сюда приедет?
Go.
Это ядерная зона бедствия. Здесь скорее умрешь от
W tej misji to
Move up.
пули.
musimy być w pełni perfekcyjni, jeśli chcemy, aby nam się właśnie misja udała. Jeśli popełnimy jakiś błąd, źle strzelimy, wszystko od nowa, albo po prostu giniemy.
Don't move. We've got a lookout in the church tower and a patrol coming from the north. Let's move up for a better view. Beautiful.
Dobra, snajpera zdjęliśmy. Teraz trzeba zdjąć tego frajera tutaj.
Target approaching from the north. Take him out quietly or just let him pass. Your call. Tango down. Go.
Dobra, zdjąłem go. Udało się.
Forward area clear.
Chyba myślę, że jednak wyzwań na weteranie nie będę <laughs> robił. Się chyba nie podejmę tego.
Coast is clear.
Wystarczy mi tutaj te trudności już. Kolejna część jest łatwiejsza niż ta czwórka.
You hear that? Enemy helicopter! Get down! Stay in the shadows.
Jest to pierwsza misja, jaką pamiętam i uważam za najlepszą z tej, z tej serii.
Let's go.
Czyli właśnie z czwórki pamiętam tą misję. Ponieważ jest ona zajebista, ma odpowiedni klimat. Jesteśmy w Czarnobylu. Jeszcze snajperami. I przedzieramy się przez patrole wrogów.
Get down now. Easy, lad. There's too many of them. Let 'em go. Keep a low profile and hold your fire.
Druga misja, moja ulubiona, to jest chyba gdzieś pod koniec fabuły głównej, a trzecia to jest epilog.
Try to anticipate their paths. If you have to maneuver, do it slow and steady. No quick movements.
W realnym życiu to już by się tak zestresowało, by się nie wytrzymało być w bezruchu. By się bało, że cię przyuważą nawet w tym kamuflażu.
Patrzcie. Jeszcze trochę i by go dotknął i by było po misji, nie? Bo jakby mnie dotknął, to gorzej. Pamiętam, że chyba pierwszy raz, kiedy grałem tą misję,
Okay, let's move.
to chyba do nich zacząłem strzelać. <laughs> Albo mnie właśnie któryś frajer dotknął. Tutaj gra od nas wymaga jeszcze dodatkowo na weteranie dużej perfekcji. Tam, gdybyśmy nie trafili tego gościa przy samochodzie, czy gdziekolwiek byśmy jakiegoś nie trafili, albo by nas zauważyli, to już jest włączany alarm jakby i wybiegają z tamtego budynku, nie?
Follow me. Looks like they've already eliminated the men they couldn't buy out. Let's move up for a better view.
A tam chyba z tego co pamiętam są psy. A psy są niefajne w tej, ogólnie w Call of Duty.
Taking them out without alerting the rest isn't going to be easy, but then again, neither is sneaking past them. Your call.
No zdejmiemy ich, kapitanie. Nie ma to tamto.
Target eliminated. Topped them. Don't fire on the two by the lorry. We'll have to take them out at the same time. Wait for me to get into position.
Musimy poczekać, aż się usadowi nasz kapitan.
I'm in position. Take the shot when you're ready.
Bo aktualnie to chyba
Good night.
nasz Price ma rangę lejtanta, jeśli tak się to tłumaczy tego lejtanta, czy jakoś tak.
Move up.
Jak dla mnie chyba był lejtantem.
Stay in the shadows.
Czyli, nie wiem, może chorąży, czy coś takiego.
Stay back.
Эти украинские наемники такие некомпетентные.
Stay low.
Не получили, что заслужил.
He's mine.
Любой с боевым аппетитом убил бы тех
Oi, Susie.
Hmm.
собак без проблем.
That's how it's done. Let's go.
No, Suzy, Suzy.
Hold up. Wait here.
Wezmę tego potwora z C S A.
Forward area clear. Go. Patrol coming This way. Stay back.
Uff, blisko było. Ten mam z tłumikiem? Nie wiem.
Move up. This way. Let's go.
Na razie tutaj nie będę tego testował.
That's a bloody convention out there. Get ready to move on my signal. Stay right behind me.
To jest zajebisty motyw, tak.
Hold.
Będziemy zapieprzać pomiędzy wrogami jak jakieś myszki.
Okay.
Normalnie za ich plecami. Nie wiedzą, co się dzieje.
Let's go.
To już jest bycie snajperem poziom hard. Profesjonalny fart i doświadczenie.
There's a truck coming. We'll use it as cover. Keep moving.
I patrz, jeszcze podjeżdżają specjalnie, przedłużają nam drogę w ukryciu.
Just wait here a moment. When they leave, crawl out and stay low.
<clears throat> Kolejna misja, gdzie już mamy chyba wykonać nasz główny cel tego wspomnienia.
Patience. Don't do anything stupid.
<laughs> To jest ona cholernie trudna i będę chciał ją zrobić w pewnym stopniu bez komentarza, na pełnym skupieniu.
Stand by. Stand by. Go.
Na pewno się z wami przywitam i pożegnam, i... ale głównie to
Ready? Go.
będę chciał się tam na pełnym skupieniu to zrobić.
Hold fast. No one saw us. Let's keep moving. This way.
A, patrzcie, cwaniaczka.
Don't move. Sniper. Fire escape. Fourth floor. Dead ahead. Take him out, or he'll give away our position. Beautiful. Move out.
Headshot. Nie ma to tamto, jak na razie wszystko idzie perfekt, perfekcyjnie.
Go.
Jakby ktoś chciał wiedzieć, to na górze jest laptop. I co mamy? Chyba mamy. Aż się boję strzelić. Dobra, mamy tu.
Area clear.
Chociaż i tak pewnie będziemy musieli tą broń zmienić.
Don't let your guard down. We're not there yet.
Chociaż nie, już się nie cofnę. Tam na górze jest chyba, z tego co pamiętam, jeszcze fajna broń. Chyba ta moja ulubiona G trzydzieści sześć C. Ale jest, jest, jest już ona bez tłumika.
Stop. Leave it alone. It's a wild dog. Pooch doesn't look too friendly. Keep your distance. No need to attract unnecessary attention.
Tak, tak. Jeśli chyba tego psa zabijemy, to przyjdą tu kolejne. Dziki pies.
Clear right. Go.
Odcinek będzie bardzo krótki. Nie wiem, czy wam by się spodoba. Ale kolejny z racji na jego trudność, i to jeszcze na poziomie weterana, to będzie już dłuższy, także
Forward area clear. Move up.
też nie ma się co zbytnio przejmować.
Look at this place. fifty thousand people used to live in the city. Now it's a ghost town. Never seen anything like it.
No, Czarnobyl.
Move.
Ech. Tu już chyba nic nie będzie. Poza tym helikopterem.
This way. Let's go.
Także tu jest chyba już koniec misji, także ja się z wami żegnam. Jeśli się wam podobało, nie zapomnijcie ocenić, skomentować i zasubskrybować mojego kanału, by być na bieżąco. Będą się tu pojawiać coraz inne serie, będą nowości, stare, takie średnie gry.
Oczywiście na ich, patrząc na ich wiek.
Follow me.
No i ogólnie zapraszam do siebie. Bo co by tu jeszcze powiedzieć? No to <laughs> raczej nic, no to cześć. Już tylko podbiegnę. No i widzimy się już w kolejnym odcinku. Mamy nasz budynek, gdzie mamy kampić na Imrana Zakajewa, także
There's the hotel. We should be able to observe the exchange from the top floor up there.
to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało.
Let's move.
Na razie. Cześć.